Ponieważ jest godzina 1:33, jak zaczynam to nagrywać, więc jest dosyć późno, to żeby nieco pobudzić moją i waszą wyobraźnię, to przypomnijmy sobie film Incepcja Christophera Nolana. Myślę, że wszyscy zgodzimy się, że to, co Nolan zrobił w tym filmie, to przechodzi ludzkie pojęcie. No bo z jednej strony to jest film, który opowiada o napadzie, o kradzieży, czyli jest to temat niesamowicie oklepany w kinie. Natomiast Nolan potrafił powiedzieć niesamowicie oryginalną historię. Wystarczy, że przypomnimy sobie, że w pewnym momencie akcja tego filmu rozgrywa się we śnie, we śnie, we śnie, wewnątrz jeszcze innego snu, jak dobrze pamiętam. Także tak. No i w tym filmie jedną z postaci jest ta panienka, Ariadni, i to jest dosyć fajne nawiązanie do mitologii. No bo zawsze jak panował deficyt dobrych pomysłów w tym filmie, to ona była tą osobą, która na te dobre pomysły wpadała. Zatem, znowu, żeby nie było tak nudno, no to wyobraźmy sobie taką sytuację. Powiedzmy, że Tezeusz, jak wydostał się z labiryntu, postanowił podziękować Ariadnie za to, że ona mu się pomogła z tego labiryntu wydostać. No i postanowił ją zaprosić do kawiarni na babeczki z wiśnią, z truskawkami, z trucizną, no z czymś tam. W każdym razie zamówił on 3 babeczki, oni usiedli przy stoliku, minęła godzina i oni zjedli te wszystkie babeczki. No i teraz tak, skoro ich było dwoje, a wszystkie babeczki zostały zjedzone, to ktoś z nich musiał zjeść co najmniej dwie babeczki, tak? Być może ktoś z nich zjadł wszystkie, co nie zmienia faktu, że ktoś z nich musiał zjeść co najmniej dwie babeczki. Jeżeli babeczki były trzy, a ich było dwoje. To jest oczywista oczywistość. Zgodzimy się, nie? Tę oczywistą oczywistość często nazywa się zasadą szufladkową lub też zasadą Dirichleta. I ogólnie ona mówi, że jeżeli mamy n obiektów, jeżeli mamy n szuflad i więcej niż n obiektów, to w którejś szufladzie muszą się znaleźć co najmniej dwa obiekty, nie? No to jest oczywiste. Mamy n szuflad i więcej niż n obiektów, no to w której szufladzie muszą się znaleźć co najmniej dwa obiekty. Okej, no to jak już ustaliliśmy, że to jest oczywista oczywistość, no to teraz możemy przejść do tego zadania, które tutaj mamy. Co my tutaj mamy? Wykazać, że jeżeli liczby k, l oraz m są trzema dowolnymi liczbami całkowitymi, to co najmniej jedna z liczb tych, które mamy tutaj podane, jest liczbą całkowitą. No i teraz tak, liczby całkowite możemy podzielić na liczby parzyste i nieparzyste. No to, skoro tutaj mamy trzy liczby całkowite, to co najmniej dwie spośród tych liczb muszą być tej samej parzystości. To jest analogiczna sytuacja jak z tymi babeczkami. No to może napiszmy to, że co najmniej, kurde, co najmniej dwie spośród liczb liczb k, l, m są tej samej parzystości. My co prawda nie wiemy, które z tych trzech liczb są tej samej parzystości, ale wiemy, że co najmniej dwie spośród nich są tej samej parzystości. No to załóżmy, że są to liczby K oraz L. Napiszmy, załóżmy w nawiasie bez straty ogólności, że te liczby to K oraz L. To K oraz L. To sformułowanie bez straty ogólności oznacza, że rozważamy pewien konkretny przypadek, jednak pozostałe przypadki niczym się w tym wypadku nie różnią, nie? No bo co za różnica, czy to będą liczby L oraz M będą tej samej parzystości, czy może K oraz M. Nie ma to żadnego znaczenia, nie? Więc zakładamy bez straty ogólności, że to są liczby K oraz L. W ten sposób oszczędzamy sobie wysiłku. Oszczędzanie wysiłku jest zawsze chwalebne, a już w szczególności jest chwalebne w matematyce. No dobra, czyli tak, o liczbach K oraz L wiemy, że są tej samej parzystości. No to skoro tak, skoro te liczby są tej samej parzystości, no to ich suma z całą pewnością jest parzysta. No to napiszmy to. Napiszmy, suma liczb tej samej parzystości jest parzysta. Suma liczb tej samej parzystości jest parzysta. Jest parzysta. Dobra, czyli suma liczb K oraz L jest parzysta, a to oznacza, że jest, no liczba parzysta ma to do siebie, że jest podzielna przez 2. No to zatem 1 druga razy K plus L należy do liczb całkowitych. No i w ten sposób kończymy dowód tego zadania. Także tak, czołem Wielkiej Polsce, śmierć wrogom ojczyzny, ku chwale jedynej słusznej partii, no wiadomo, nie? Czołem.